Cześć, ja się nazywam Piotr, a to jest mój garaż przy drodze Road 66. Tu mamy takie kwadraciki, nam się podświetliły, bo myśmy tam troszeczkę, znaczy troszeczkę, kupiliśmy wszystko to, co mieliśmy kupić, to, co było do kupienia. Czyli kupiliśmy ścieżkę nie diagnostyczną, czy... Czekajcie, bo teraz się zakręciłem. O, hamownię, to jest hamownia. To jest hamownia, tak wygląda. No tu jest standardowa skrzynka z narzędziami. Szafeczka, upierdolony zlew. I dokupiliśmy do malarni tam te wszystkie rzeczy. To tam gdzieś mamy malarnię. Ale my mamy ten duży, ten garaż. Tu, o, tu jest malarnia. Ała, drzwi nas zabiły. Mało tego, że zabiły, to jeszcze zablokowały. Czyli tak musimy <laughs> je otworzyć. Zobaczmy, lakieruj. O! No nie, no tego to bym się nie spodziewał. Ty, ale jaja. <laughs> Nie, no to powiem szczerze, to mnie teraz zaskoczyło. Metaliczność, szorstkość, lakier bezbarwny. Co my tu mamy? Odcienie, saturacja, jasność. Zestaw naklejek, brak. Możemy jakieś naklejeczki tutaj dać. Akrylowy, metalizowany. Słuchajcie, to my sobie tu możemy części malować. Nie no to... Nie no, to teraz szacun. Odkryłem coś nowego. <laughs> Okej, lecę do garażu, przyjmujemy pierwsze zlecenie fabularne. Co my tu mamy? No to jest prawdopodobnie, ja nie jestem taki mądry, ja sobie to gdzieś tam sprawdziłem w międzyczasie. To jest Ford Focus, jakiś RS. I teraz co my tu mamy? Hej, nie pytaj, co się stało z moim samochodem. Chciałem zaszpanować takiej jednej, no i chyba przejechałem po kilku większych krzakach, dziurach i kamyczkach. No i chyba jakiegoś kaktusa też musnąłem, może dwa. Oszczędź mi tłumaczenia, do czego służy taki samochód. Przy okazji sprawdź proszę stan płynów. Po tej ilości piachu zaczęło mi brakować płynu do spryskiwaczy. Na koniec dodam, że było warto. No, to ciekawe, czy powiesz tak, jak skończę go naprawiać.
No. No. Parę kamyczków. Dobra, lecimy na myjnię, bo myjnię mamy gratis. Umyjmy go, żeby zobaczyć, jak on w ogóle wygląda, ten samochód. Bo na razie to niewiele tu widać. No to jak to jest, to miał być jakiś szpanerski samochód, no to trochę chyba nie bardzo, nie? A jak ty tu przyjechałeś, gościu, jak ty kółka nie masz w ogóle? <laughs> Nie, dobra, zabieramy cię, stary, na warsztat. No nie wiem, czy będziesz teraz taki zadowolony, jak ja ci wystawię rachunek. Dobra, zobaczmy, co my tu mamy. Po pierwsze trzeba kółko, kółeczko, ale najpierw sprawdźmy, dostańmy się tutaj, spróbujmy go przetestować. No silnik, jak widać, się wydaje w porządku, ale testujemy dalej. No tutaj widać, że alternator jest najsłabszym ogniwem. Lećmy dalej. No miernik opon, no to tu mamy 3 opony, nie 4, nie? Opona sportowa. <laughs> Lećmy dalej. No jak widać, układ zasilania wygląda dobrze. Co my jeszcze możemy sprawdzić? To już sprawdzaliśmy. No nic więcej. Czego sobie, panie, życzysz? Co my tu mamy? Zlecenia fabularne. No to wiem. Premia za wykonanie tutaj będzie. Alternator, chłodnica, felga, intercooler, miska olejowa, nie znaleziono części. To chyba zaczniemy o inne zadania, no to będzie dolej płynu do spryskiwaczy, wymień płyn w chłodnicy. Dobra. Napraw karoserię, napraw karoserię. Lewe lusterko boczne, prawe lusterko boczne.
Części do naprawy. Alternator, chłodnica, felga, felga, intercooler, miska, miska olejowa, opona sportowa. No dobra, najpierw cię musimy, że się tak wyrażę. Dobra, to jest tak. Bierzemy cię na podnośnik. Najpierw musimy ci dołożyć koło, bo bez koła to ty nigdzie nie pojedziesz. Ta opona była do wymiany, ta na pewno. A przy okazji zerkniemy, jaką felgę tam musimy kupić. Co to jest felga GW? Co to jest za felga GW500? I to jest opona sportowa 230. Czyli mamy tutaj jakąś oponę sportową. Dobra, rozbieramy. Idziemy zobaczyć, czy możemy tą felgę naprawić. Fajnie by było. Tak, o, ale ona jest taka... Wiecie, jak nam się nie uda teraz, to już później... Udało nam się. Jak nam się nie uda teraz, no to już później nie naprawimy, nie? Tu jeszcze coś? Aha, no tak. Drugiej felgi nie ma po prostu. No <laughs> więc <laughs> nie ma co naprawiać. Dobra, to teraz tak. Spróbujmy GW500. Tak? Dobrze ja to napisałem? A może nie tak, tylko tak? No mamy taką, no. I to jest tak, wielkość to było, jaka to była wielkość? 19, tak? 19, jedna sztuka. Teraz tak, opony chyba muszę kupić dwie. Zobaczmy. Felga to mamy naprawioną, tą dołożymy, opona sportowa. Niby jedna sztuka tylko, tak? Czyli co, jemu tam nie zależy na tej drugiej oponie. No dobra, no to kupimy na razie jedną. Nie będziemy tam przecież wydawać kasy niepotrzebnie. Opona sportowa to była, tak? To była sportowa opona, to była jedna sztuka, wielkość 19.
Poszło 235, z przodu 235, no może. I 35 profil. Kup część. No to ta przejażdżka z tą panią będzie cię chyba drogo kosztować, panie. A ta druga opona ma nawet 84%, więc nie ma co tutaj w ogóle wymieniać. To jest całkiem sprawna opona. Wyważymy cię. Pyk ołów, pyk ołów. Okej. I co, wkładamy te opony i próbujemy się nim przejechać, co? Nie to, tak, tak. Pewnie go będziemy musieli rozebrać, nie? Bo tam jeszcze alternator był, intercooler, no tu chyba w ogóle nie ma intercoolera. Intercooler średni nie ma w ogóle tej części u mnie na stanie. Więc ja ją od razu dodam. Zresztą spróbujemy to, co będziemy tam widzieć, to jeszcze tam spróbujemy mu naprawić. Bo jemu to chyba najbardziej o tą karoserię chodziło, nie? Intercooler średni do sklepu. Trzeba kupić. <laughs> Jazda z panienką. No to będziesz miał teraz jazdę z panienką. Czekajcie, bo tu mogłem alternator chyba od razu mogłem z tej strony ten alternator wywalić. Chyba tak. Chyba tak. A miska olejowa jeszcze. Dostępne z komory silnika. Ale tak, olej możemy od razu zlać, bo i tak będziemy miskę wymieniać. Więc olej od razu idzie do zlania. O, jaki czysty olej. Widzę, że przekładnia kierownicy jest do wymiany. Widzę, że tłumik jest do wymiany.
I co? Zabieramy się za tą miskę? Gdzie jest ta miska w ogóle? Tu. Miska olejowa. Spada. A tu? Ale nie, tu było wszystko ok. Tu te panewki, to wszystko było ok. To nie ma tutaj nawet co się za to zabierać. Na pewno będziemy musieli odkręcić... Nie no, poważnie? Końcówka drążka, koła. No dobra, no już tak z dupy strony trochę się za to zabrałem. Mogłem to przewidzieć. To jest tak, końcówka drążka leci. Drążek kierowniczy. No tą przekładnię kierowniczą na bank, bo to jest jedna wielka rdza. Ale fajnie, no to takie jest troszeczkę inne, bo tutaj musimy jakby przestawić swój sposób myślenia na zupełnie inny sposób myślenia. Teraz tak, spróbujmy tą rurę jeszcze odkręcić, bo tu nie robimy już nic po całości. Czy my ją możemy, rura wydechowa początkowa, my ją możemy zrzucić? Tak. No dobra, tu tulejki wyglądają na ok, to wygląda na ok. Chłodnica, ale to żeby chłodnicę wywalić, to musimy płyn spuścić. A żeby płyn spuścić, no to wiecie, musimy wejść na górę znowu. Ale spróbujmy coś naprawić. O, tylko przekładnia kierowniczy. No ale dobrze, chłopie, bo to ciebie najdrożej kosztowało, tak szczerze powiedziawszy. Czyli co, przekładnia ląduje z powrotem. Miskę olejową musimy kupić. Rurę musimy kupić. Gdzie ta przekładnia? Tu. Przekładnię masz, chłopie, zrobioną. No drążki, no nawet drążki spoko. Końcówki też nawet w niezłym stanie. Tu jest drążek. Tu jest końcówka. No i co za tą miskę olejową? Nie musimy tą miskę kupić. Miska olejowa. Kupmy miskę olejową. Ale ona tam miała chyba 1% jeszcze tam na stanie, także totalny złom. No i dobra, nie? A, rurę wydechową jeszcze możemy od razu kupić. Rurę wydechową.
Zamontowane, zamontowane, czyli co? Alternator, chłodnica. Samochód idzie w dół. Teraz tak spuszczamy te płyny. To jest płyn chłodniczy. Tam jeszcze coś było z tymi płynami, ale zaraz zerknę na to. I chłodnica, obudowa. Chłodnica. Zobaczmy, czy my jesteśmy ją w stanie naprawić, czy nie. Wentylatory tak, ale wentylatory nas generalnie nie interesują. Dobra, naprawiłem. <laughs> Naprawiłem. No, wentylatory nas generalnie nie interesują na chwilę obecną. To jest tak, montaż, chłodnica typu A, dodaj do listy zakupów. Nie mam takiej chłodnicy, nie mam. Chłodnica typu A. Zepsułem, chciałem klientowi naprawić, zepsułem. No tak czasami bywa, no co zrobić, no to jest warsztat, no. Coś czasami się da, czasami się nie da. A, i teraz tak, ten alternator jeszcze, nie? Tutaj musimy go jakoś dostać się do niego. Wiecie co, ja ten zbiornik płynu wypierdzielę, tylko jeszcze, nie tak, miałem sprawdzić jeszcze, to tak, chłodnicę mamy, felga, Aha, no bo nie mamy założonej, intercooler, miska olejowa, opona sportowa, bo nie mamy założonej, to felgi to już też możemy odznaczyć, rura wydechowa, nie znaleziono części, napraw karoserię, inne zadania, dolej płynu do spryskiwaczy, wymień płyn chłodniczy. No, dziwne by było, gdybym po prostu tego nie zrobił. Ja sobie ściągnę ten zbiornik tego płynu. Najpierw go odessam do spryskiwaczy, bo będzie mi po prostu łatwiej się tam dostać. Do tego, żeby ten alternator wymienić. No właśnie, tak na to liczyłem. Rolka prowadząca typu A. Pasek. Pasek klinowy, to jest ta brakujące ogniwo. Idziemy sprawdzić ten alternator.
Czy my go naprawimy, czy nie? Tak, znaczy możemy go naprawić. No i udało się, no i udało się. I klient się cieszy, bo... A właśnie ciekawe, jak nas to rozlicza. Czy nas to rozlicza tak, jakbyśmy kupili, czy po prostu... No ciekawe, nie? To jest tak, alternator. Mamy dwa takie alternatory. No i ten pasek klinowy. Ten pasek klinowy jest do wymiany. Ja tak twierdzę. Ja tak twierdzę. I no i tak, i to jest ten pasek klinowy. No i to by było wszystko z tych takich części mechanicznych. Pasek klinowy. Kupiony. Tak. Te koło jeszcze dociskowe, rolka prowadząca znaczy się. Z jakimi częściami my cię możemy naprawić? Bonus. Tu nie ma żadnych bonusów. Napraw częściami o stanie minimalnym 89%. Taki chyba miałeś tam. Nie gwiazdosz. Tak. Czyli tak, teraz nam zostaje dolać płynów. Dolewamy płynu i ciebie też. No i co, te części mechaniczne mamy zrobione, tak? Bo teraz nam brakuje tylko tej felgi, ale to felgi już mamy, alternator mamy, możemy go odznaczyć. No i co, zostało to naprawienie karoserii. Dobra, zobaczymy, co się da zrobić. Dobra, wrzucamy koła. Fajnie, bo nie było tutaj żadnych tych takich standardowych, wiecie, pierdół w stylu hamulec. Tam była rura wydechowa. Ale to było wszystko. Autko masz, chłopie, umyte. Koła założone. No i tak myślałem, no napraw karoserię. No dobra, idziemy zobaczyć, co możemy zobaczyć. Lewe lusterko, lewy reflektor przedni, maska, prawe lusterko boczne, przedni lewy błotnik, przedni prawy błotnik, przedni zderzak, przednia szyba, przednia tablica rejestracyjna. Kurwa, chłopie. No, tu za dużo nie ma, tak szczerze powiedziawszy, tych części. Lusterko.
Tu w ogóle nie ma lusterka. Tu w ogóle nie ma zderzaka. Przednia szyba. Nie wiem, czy coś widziałeś przez tą szybę w ogóle. Dobra, idziemy zerknąć, czy jesteśmy w stanie coś naprawić. O! Cóż, surprise! Tu nie ma nic do naprawy. No dobra, no to co, do sklepu i karoseria to jest nasz Ford Focus. Teraz tak, przednia szyba na pewno, tak, kup części, maska, kup maskę, przedni lewy błotnik i przedni prawy błotnik i przedni zderzak i przednie światła, nie? Bo chyba nie było ani jednego światła. Lusterka dwie sztuki. No dobra. Ktoś facet tam nie zahaczył tylko jednego kaktusa, no. Tyś tu zrobił orkę na ugorze. Przednia szyba. Maska. Przedni zderzak. Reflektor. Reflektor. Przedni błotnik. No to <laughs> nawet nam nieźle poszło, powiem szczerze. Zobaczmy. Napraw karoserię. Przednia tablica rejestracyjna. No to ja wiem, ale przednia tablica rejestracyjna. No ale to jaką miałem tablicę kupić? Co to jest za tablica w ogóle? Tylna tablica rejestracyjna. Nie wiem, czy ja tu jakiś po prostu pierwszą z brzegu mam założyć. Tablica rejestracyjna British Columbia, Arkansas. To co? I co to już? Trochę to byłoby dziwne. Napraw karoserię. No, to już, słuchajcie. Inne zadanie. No mamy wszystko na zielono. No to zobaczmy, panie, ile cię ta przejażdżka kosztowała. <laughs> No, 11,5 tysiąca. No to jak było warto, no to zakończ zlecenie. A, w silniku brakuje oleju. No dobra, dobra, dobra. Nie krzycz, nie krzycz, panie kierowco. Mogłem zapomnieć.
No i fajnie, słuchajcie, zlecenie fabularne kolejne zrobione. Ford Focusik. Nawet ładny ten Fordzik. Taki ospoilerowany, fajny, fajny, podoba mi się. No to co, szerokiej drogi, panie kierowco, mycie masz gratis, baw się dobrze, nie zapomnij zapłacić. <laughs> 11,5 tysiąca. No i co, ja się na dzisiaj żegnam, zapraszam jutro, jutro zrobimy sobie pewnie kolejne zlecenie fabularne. A i tyle z mojej strony, no cześć.